Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry, skoro zaprasza nas na swoją świętą, obfitą, królewską ucztę, bo każda msza święta to jest uczta, na którą zaprasza nas Pan Jezus, na której karmi nas najpierw swoim słowem, a później przy ołtarzu swoją krwią i swoim ciałem. Prośmy więc Ducha Świętego, abyśmy umieli przyjąć to wszystko, co Pan Bóg nas daje, nam daje, abyśmy umieli zrozumieć, jak bardzo jesteśmy obdarowani, jak czymś świętym, najcenniejszym, co posiadamy, jest msza święta. Oby zawsze w nas była wielka wiara i wielki szacunek i wdzięczność wobec mszy świętej, wobec Eucharystii. Najpierw słyszymy w Księdze Przysłów o tym, że mądrość zbudowała dom, przygotowała ucztę i zaprasza wszystkich. Mówi: przyjdźcie i najedzcie się do syta. Mądrość zaprasza. Mądrość jest bardzo cenna, ale też jest dostępna, jest zapraszająca. Mądrość nas zaprasza. Mądrość nie jest taka, że się przed nami ukrywa, że trzeba ją jakoś szukać, że jest nie do zdobycia. Mądrość jest na wyciągnięcie ręki. Mówi: ja ciebie zapraszam. Przyjdź i, i posil się, abyś nie żył w jakiejś głupocie, abyś, jak dalej jest napisane, chodźcie, nasyćcie się, odrzućcie naiwność, a żyć będziecie, chodźcie prosto, drogą rozsądku. Odrzućcie naiwność, jakieś kłamstwo, jakąś iluzję, jakieś złudne nadzieje. Miło, mądrość jest darem Pana Boga. Wiemy, że źle jest być głupim, że powinniśmy postępować mądrze i nieraz przecież wiemy, co jest mądre, co jest właściwe. Przecież kto nie wie, że używki szkodzą naszemu zdrowiu, papierosy, alkohol, a tyle ludzi po to sięga. Kto nie wie o tym, że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje? Wszyscy to wiemy, a przecież jednak wciąż w naszych wspólnotach, rodzinach, relacjach tyle niezgody, tyle razy się ranimy, a wiemy, co jest dobre, co jest mądre. A nieraz jednak wybieramy głupotę, bo głupota obiecuje łatwe, łatwą przyjemność, choć ona szybko mija. Gdybyśmy dalej poczytali Księgę Przysłów, to byśmy się dowiedzieli, że również głupota urządza ucztę, małpuje mądrość i zaprasza, żeby korzystać z ich potraw, a te potrawy są z kradzieży, są to podejrzane produkty. A tyle ludzi daje się nieraz zwieść głupocie. Nieraz idziemy za tymi fałszywymi obietnicami, oddalamy się od mądrości.
Również święty Paweł nam dzisiaj mówi, baczcie pilnie, jak postępujecie. Nie jak głupi, ale jak mądrzy. Bo od tego, jak postępujecie, zależy wasze życie i życie innych. Wyzyskujcie chwilę sposobną, bo dni są złe. Takimi właśnie uczynili ludzie te, te dni. Bo Pan Bóg daje wszystko dobre, ale ten świat jest taki pełen zamętu, nienawiści, obojętności, pogubienia. I święty Paweł mówi, takie jest tło naszego życia. Katastrofalne. Ale być mądrym to umieć właśnie w tych okolicznościach funkcjonować. Być mądrym to nie zrażać się, nie poddawać się, ale być wytrwałym. Bo nasze życie będzie jak droga przez pustynię. Ale wiemy, że Bóg jest z nami i przejdziemy przez tą pustynię. Jeszcze sprawimy, że na tej pustyni zakwitną kwiaty, bo rozłupiemy tą nieprzyjazną skorupę ziemi i zasiejemy nasiona nadziei. I dalej święty Paweł mówi, nie upijajcie się winem, jakimiś przyjemnościami, tym, co częstuje świat, ale chciejcie się upijać, napełniać Duchem Bożym. Być mądrym to być człowiekiem rozumnym, szukać celu, sensu, szukać prawdy. Być człowiekiem mądrym to szukać woli Pana Boga. Pytać Boże, co jest naprawdę dobre, a co jest złe. Być głupim to gardzić drugim człowiekiem i lekceważyć Pana Boga, Jego prawo, Jego słowo. Dziś słyszymy dalszy fragment uroczystej mowy Pana Jezusa, jaką wygłosił w synagodze w Kafarnaum. To są tak piękne słowa, tak ważne dla, dla naszego życia wiary. Jezus mówi: jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Jezus mówi, że jest naszym pokarmem. On przyszedł na świat, aby żyć między nami i aby stać się naszym pokarmem. Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. I ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I Żydzi się gorszyli, byli oburzeni, że tak, co on w ogóle wygaduje? Jak może powiedzieć, jedzcie moje ciało, jedzcie moje mięso, pijcie moją krew? Czy on namawia do kanibalizmu? Przecież prawo wyraźnie zabrania spożywania krwi zwierzęcej, a co dopiero, żeby pić krew ludzką. Ale Pan Jezus, nie zatrzymując się na szczegółach, mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jak nie będziecie spożywali ciała mojego i nie będziecie pili krwi mojej, nie będziecie mieli życia w sobie.
Bo do tego życia biologicznego wystarczy nam, że zjemy śniadanie, obiad. To życie biologiczne kiedyś się zakończy. Ale my chcemy mieć życie wieczne. Trudno się dziwić i można jakoś usprawiedliwić tych Żydów, bo, bo to Pan Jezus powiedział jakiś czas przed ostatnią wieczerzą. Dla nas to dzisiaj jest łatwiejsze, bo my wiemy, że my to ciało Pana Jezusa przyjmujemy pod postacią chleba, a Jego krew pod postacią wina. Ale trzeba, żeby w nas też było takie święte poruszenie, przejęcie, że msza święta jest czymś niezwykłym, świętym, nadprzyrodzonym, boskim. To nie jest jakiś symbol, jakaś przenośnia. My nie jemy opłatka, ale ciało i krew Pana Jezusa. Ksiądz nie pije wina na mszy świętej, ale krew pańską. Jest takie prawo w przyrodzie, że żeby coś żyło, musi być karmione. Wszystko, co żyje, przyjmuje jakiś pokarm. Rośliny, aby żyć, wyciągają z ziemi wodę, różne minerały, potrzebują powietrza, potrzebują słońca. Organizmy wyższego rzędu potrzebują bardziej wyrafinowanego pokarmu, więc zwierzęta jedzą rośliny. My też jemy zwierzęta, jemy rośliny, bo inaczej nasze ciała by obumarły. Do życia potrzebujemy pokarmu. Ale człowiek ma nie tylko ciało biologiczne, mamy również duszę. I dusza potrzebuje pokarmu duchowego. I tym pokarmem dla nas jest Jezus Chrystus. Bez tego nasza dusza będzie martwa, nie będzie w sobie miała życia Bożego. Gdyby te minerały, woda mogły powiedzieć do rośliny, to by powiedziały: zjedz mnie, bo jak mnie nie zjesz, nie będzie w tobie życia. Gdyby rośliny, zwierzęta mogły nam powiedzieć, to by powiedziały: zjedz mnie, bo inaczej nie będziesz miał w sobie życia, umrzesz. I tak Pan Jezus do naszych dusz dzisiaj mówi: zjedz mnie, karm się mną, bo jak mnie nie zjesz, to nie będziesz, bo nie będziesz żywy, będziesz trupem. I, i to jest wielki dar, jaki Pan Jezus nam daje. Daje nam się za pokarm. W porządku natury wchłaniamy pokarmy i te pokarmy stają się częścią nas. Ale jeżeli chodzi o pokarm duchowy, który jest doskonalszy niż my, to nie Jezus ma stawać się częścią nas, ale przez, przyjmując Komunię Świętą, my jesteśmy wszczepiani w Chrystusa. Karmimy się Jezusem, Jego życiem. Przyjmujemy Jego wybory, Jego sposób bycia, Jego wrażliwość, Jego uczucia, Jego pragnienia. Trzeba się zastanowić, czy Komunia Święta naprawdę mnie przemienia. Co się ze mną dzieje, gdy, gdy właśnie karmię się Jezusem? Czy staję się coraz bardziej do Niego podobny? Czy się przemieniam w Niego?
Bo przyjmując Komunię Świętą, karmimy się Jezusem zmartwychwstałym, który jest pokojem, który jest miłością, który jest przebaczeniem, który wyrzuca demony, który nie daje miejsca złemu. I my, karmiąc się Jezusem, tacy coraz bardziej do Niego podobni stajemy się. Arcybiskup Fulton Sheen mówi, że kiedyś podczas rekolekcji młoda mężatka powiedziała mu, że ona przyjmuje wszystko, co jest w chrześcijaństwie, ale nie Eucharystię, nie tę realną obecność Pana Jezusa. I on dalej rozmawia z tą kobietą. No i okazuje się, że jej mąż jest żołnierzem, pracuje w marynarce na Pacyfiku, ma piękny jego portret, często piszą do siebie listy, jak mogą, tak się kontaktują. I ten ksiądz mówi, to niczego ci nie brakuje do szczęścia w tej relacji, bo cały czas możesz o nim pamiętać. Możesz patrzeć na jego portret, możesz czytać jego listy pełne miłości. Ona zaraz zaprotestowała i mówi, nie, ja będę dopiero wtedy szczęśliwa, kiedy będę razem z nim. Nie wystarczy mi to, że mogę patrzeć na jego portret, że mogę czytać jego listy pełne miłości. Będę szczęśliwa wtedy, gdy będę razem z nim. I skoro tak ma się sprawa z miłością ludzką, to dlaczego miałoby być inaczej z miłością boską? Nasze serce pragnie Boga, pragnie nadprzyrodzoności, pragnie szczęścia, miłości. I fajnie, że możemy słuchać, co Bóg do nas mówi, że możemy czytać Pismo Święte, że możemy słyszeć Jego głos, że możemy na Niego patrzeć, kiedy patrzymy na ten piękny świat, który stworzył, że patrzymy, mo- możemy na Niego patrzeć w świętych obrazach, że możemy poznawać Jego życie, ale nie będziemy szczęśliwi, dopóki nie będziemy razem z Nim, dopóki nasze serce nie spotka się z Jego sercem, dopóki nie zamieszkamy w Nim, a On w nas, dopóki się z Nim nie zjednoczymy, nie będziemy jedno. A to daje nam Eucharystia. Jezus staje się naszym pokarmem, abyśmy się Nim napełniali, abyśmy wchodzili w taką intymną relację, w jedność, komunię. I też napeł- karmiąc się Jezusem, tym eucharystycznym ciałem Jezusa, stajemy się Jego mistycznym ciałem. Wszyscy, gdy przyjmujemy komunię, stajemy się jedno. Jezus jest głową tego mistycznego ciała, a my jesteśmy członkami. Jezus nas jednoczy. Tak tworzymy lud Boży, mistyczne ciało Chrystusa. Więc prośmy Ducha Świętego, żebyśmy każdą mszę świętą przeżywali bardzo świadomie i, i, i bardzo głęboko. Żebyśmy zdawali sobie sprawę, że przyjmując Komunię Świętą, przyjmujemy całego Jezusa. Nie jakiś kawałek, nie jakiś plasterek, ale całego Jezusa. Jego ciało i krew, duszę i bóstwo.
I to jest warunkiem tego, abyśmy mieli życie wieczne, abyśmy zostali wskrzeszeni w dniu ostatecznym. Dbajmy więc o to, abyśmy jak najczęściej, no przynajmniej raz w tygodniu, na niedzielnej mszy świętej przyjmowali Komunię Świętą. Ale i częściej, nawet codziennie możemy przyjmować ten pokarm, karmić się Bogiem. Oczywiście jest to pokarm dla żywych, bo tak jak trupa nie karmimy, trupowi nie dajemy kanapek, ziemniaków, mięsa. Tak samo, gdy jesteśmy martwi duchowo, bo jest w nas grzech, to musimy iść do spowiedzi, żeby w nas było życie Boże, abyśmy mogli przyjąć ten pokarm duchowy, przyjąć Jezusa Chrystusa w Komunii Świętej. Z wielką wiarą, przejęciem, miłością i jak najczęściej przyjmujmy Komunię Świętą. Jezus mówi, jak nie będziecie przyjmowali tego pokarmu, jak nie będziecie jeść mojego ciała i pić mojej krwi, nie będzie w was życia. Więc jak przyjmujemy Komunię Świętą, to Jezus jest w nas, a my w Nim. I gdybyśmy umarli, to pójdziemy do nieba na ucztę. Bo jak dzisiaj, jak na ziemi możemy przyjmować Jezusa w Komunii Świętej, to jakbyśmy umarli, to możemy przyjąć Go w niebie. A jak nie, nie będziemy jeść Komunii Świętej, nie będziemy karmić się Bogiem, Jego ciałem i krwią, nie będzie w nas życia wiecznego. I jak umrzemy, pójdziemy na wieczne potępienie, bo tak wybraliśmy. Jezus nas zaprasza na ucztę i mówi do każdego z nas: spożywaj moje ciało, pij moją krew, a będziesz miał w sobie życie. Odpowiedzmy z wiarą na to, co dzisiaj Pan Jezus nam objawia. Wierzę w jednego Boga.